Co tam? 3 minuty w Wielkim Poście przy Bożym Słowie. Witajcie w kolejny poniedziałek. Dzisiaj o uzdrowieniu, więc myślę, że temat bardzo ważny dla wielu z nas. Uzdrowieniu Syryjczyka Naamana, o którym też wspomina Pan Jezus w Ewangelii. Ale ważne słowa mówi Pan Jezus, że nie wszyscy byli uzdrowieni, ale ten Syryjczyk Naaman. Uzdrowienia, które czyni Pan Bóg, to nie jest coś takiego, że każdy poprosi Pana Boga i będzie zdrowy. Czasami mamy jakieś takie pretensje do Boga, że tyle osób się modli, tyle osób prosi o uzdrowienie teraz, nawet niektórzy się śmieją, nawet, że modlimy się przez wstawiennictwo świętych patronów, świętego Rocha, czy innych patronów od epidemii, a przecież Pan Bóg nie uzdrawia. To, że Pan Bóg nie uzdrawia wszystkich, to jest wiadome od samego początku istnienia świata tak naprawdę, kiedy się ludzie modlili do Boga, niektórzy byli uzdrawiani, niektórzy nie. Niektórzy byli uzdrawiani przez Pana Jezusa, ale nie wszystkich ostatecznie Jezus uzdrowił, bo naszym celem tutaj na ziemi nie jest do końca zdrowie fizyczne, ale zbawienie wieczne. Oczywiście choroby, które nas spotykają, to nie chodzi o to, żeby też się im poddawać i żeby Pana Boga nigdy nie prosić o zdrowie, no bo przecież po coś się modlimy w tym czasie, o to, żeby Pan Bóg odwrócił skutki pandemii, ale jednak musimy pamiętać, że zdrowie rzeczywiście nie jest najważniejsze, jest bardzo ważne. Wielu, którzy tracą zdrowie, sami o tym mówią, że przecież przez brak tego zdrowia nie mogą wielu rzeczy robić. Więc zdrowie jest bardzo ważne, ale nie jest najważniejsze, więc módlmy się o nie, módlmy się, prośmy Pana Boga. Każdego dnia zapraszam Was o 20:30 na Ewangelię po katolicku, gdzie będziemy modlić się o zdrowie, o uzdrowienie dla tych osób chorych, o siły dla nas wszystkich, też psychiczne, duchowe, do tego, żeby zwalczyć tę pandemię, która nas dopadła. Na Ewangelii po katolicku na Facebooku, a zapraszam też dzisiaj wyjątkowo, może też się to stanie takie, jak zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak się to przyjmie, ale dzisiaj o 19:00 będzie transmisja mszy świętej z Domu Ruchu Światło Życie z Kaplicy Jezusa Miłosiernego. Serdecznie się na nią zapraszam. Mam nadzieję, że wielu z nas będzie też tutaj na Ewangelii po katolicku po to, żeby wspólnie razem modlić się i łączyć właśnie w tej mszy świętej. Bardzo dziękuję też wszystkim, którzy uczestniczyli we wczorajszym live'ie. Było was czasami momentami ponad 120, więc bardzo mnie to cieszy. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w tej wspólnej modlitwie i właśnie mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej, więc dlatego przekazujcie tę wiadomość dalej, że na Ewangelii po katolicku też się modlimy na żywo. A co? Wszystkiego dobrego Wam życzę. Niech to Boże błogosławieństwo Was umacnia, prowadzi i uświęca na cały dzisiejszy dzień i całe życie i wieczność. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.